Witam Państwa serdecznie. Bieg o serce Zbója Szczyrka. Dziś, e, dziś tutaj właśnie na placu Świętego Jakuba w centrum Szczyrku. To już kolejna edycja, ale pierwsza zimowa. Zawsze odbywała się w lecie, teraz dzieje się w zimie. Proszę Państwa, Raiffeisen Polbank, e, główny sponsor, Las Vegas, Radio Z, Radio Z Gold, Hightech. E, te wszystkie firmy pomagają nam zorganizować ten bieg. E, Zbieramy pieniążki na pomoc e, dzieciom z chorobami serca, na pomoc zbieramy też również pieniążki dla Fundacji Profesora Religi. Ta fundacja stara się cały czas rozwijać polskie sztuczne serce i zależy nam na tym, żeby jak najbardziej im tutaj pomagać. Uczestników około sześciuset w dzisiejszym biegu, albo nawet więcej, już to cały czas dynamicznie się zmienia, ponieważ kolejne osoby dochodzą i startują. To forma rekreacji, niekoniecznie biegu. Ci, którzy czują bluesa i chcą biegać, to robią rekordy i naprawdę potrafią tutaj strzelić dziesiątki kilometrów po naszym torze, a ci, którzy chcą po prostu spacerować, to sobie spacerują. Chodzą dookoła, nie muszą się specjalnie męczyć, po prostu wykonują dla nas taką pracę, że tak można powiedzieć. Delikatny, spokojny spacer wzdłuż rzeki. Każde kółko jest oznaczane specjalnym wpisem w karcie zawodnika i potem za każdą, za każdy z tych, za każdy z takich serduszek, które wbijemy na kartę, nasi sponsorzy płacą pieniążki, przekazują je właśnie na konta fundacji. Serdecznie, serdecznie zapraszamy do Szczyrku i dziękujemy.